Oto Tomasz M., który od dzieciństwa mało mówi. Bo wszystko, co powie, może być użyte przeciwko niemu. Tomasz ma papugę, młodszego brata, który został adwokatem, bo zawsze dużo mówił i brał stronę Tomasza. Ale najwięcej gada ich mama, Krystyna. Jeśli rozmawiasz dużo, średnio lub mało, Telekomunikacja Polska ma dla ciebie minuty z rabatem T P w trzech pakietach. dwadzieścia procent taniej przez dwie godziny, trzydzieści procent taniej przez trzy godziny lub czterdzieści procent taniej przez cztery godziny w miesiącu. Minuty z rabatem T P. Zamów sobie obniżkę.
Telekomunikacja Polska.
Efektowne wejście, a potem im dłużej, tym więcej niespodzianek. Jesteś z nami od trzech miesięcy. Gromadzisz punkty w programie pięć plus i wybierasz nagrody. Od osiemnastego miesiąca otrzymujesz pakiety dodatkowych darmowych minut. Co dwadzieścia cztery miesiące masz możliwość wymiany telefonu na nowy. Zostań z nami jak najdłużej. Plus G S M. Jutro zaczyna się dziś.
Tak sobie marzę. Spotykam cię pewnego dnia, niespodziewanie, tak po prostu. I widzę cię taką, jaką jesteś, prawdziwie piękną, bez śladu makijażu na twarzy. Chciałbym zobaczyć twoje naturalne piękno.
Dajemy Ci nowe mydło Arko Skin Care, byś mogła odkryć swoje naturalne piękno. Nawilżający krem i wyciągi z roślin. Mydło Arko Skin Care.
Czasem wszystko wali się na głowę.
Życie pełne jest rozczarowań. Diagnoza? Głęboki uraz emocjonalny.
Najbliżsi też nie oszczędzają twoich nerwów.
To nieprawda. Kłamiesz.
Jeśli do tego zaczniesz romansować z żoną sąsiada, katastrofa jest nieuchronna.
Nie rozumiem syna, nie rozumiem żony, nie rozumiem siebie. Masz się przyznać, że flirtujesz z moją żoną. Wszyscy o tym wiedzą. Ja nie wiedziałem.
Ale życie lubi czasem robić niespodzianki. Gene Hackman i Barbra Streisand w komedii Niepokorni. Jutro o dwudziestej. Jest taki typ kobiet, które uwielbiają pakować się w kłopoty. Narozrabiać, narobić długów. Im gorzej, tym lepiej. Przynajmniej coś się dzieje.
Masz sześć dni. Jutro wychodzę za mąż. Za tydzień powinnam być warta sto tysięcy.
Gdy się ma kłopoty, trzeba znaleźć bogatego faceta. Uwieść, wykorzystać i porzucić.
Ale co będzie, gdy oszustka zakocha się w swojej ofierze? Harpia w niedzielę o dziewiętnastej.
Przepraszam, Bobby.
Sylwester Stallone staje na krawędzi. Jako górski ratownik wpada w śmiertelną pułapkę.
Zasuwaj. No już.
Zdecydowani na wszystko gangsterzy i milion dolarów ukryty w niedostępnych górach. Gra toczy się nie tylko o wielki szmal, ale o honor i własne życie.
Gabe, za trzy minuty wybuchnie bomba. Uciekaj. Masz bombę nad głową.
Na krawędzi w czwartek o dwudziestej.